Cześć, z tej strony Kiza, czyli Augustina i dziś ze mną jest...
Capu.
Tak, zapraszam serdecznie na kanał Capu, czyli Cappuccino Blue Heaven, jak widzicie. I dziś przygotowaliśmy dla Was wyzwania. Jest z nami także Britney, no niestety nie ma Skype'a, więc będzie po prostu tak.
A, i sorry za odgłos odkurzacza.
<laughs> U mnie nie słychać, także spoko.
Dobra. Spoko.
Dobra. Róbmy wyzwanie najpierw dla Capu, czy dla Britney? Czy dla mnie?
To nie wiem, jest byle jak w zasadzie.
Dobra, dla mnie.
Dobra.
<laughs> Dawać, dawać.
A, dobra, to ja ci mogę... Dobra. Powiedz pierwszemu levelowi albo drugiemu, że jesteś jego fanką i chcesz jego autograf.
No żartujesz chyba. Nie, tylko by to oszalała.
<laughs>
Tylko powiedz to na grupie, bo wiesz, bo ona nie słyszy.
Dobra, to ty rób. Dobra, ja polecę zanim...
Ej, a kto ma pierwszy level tutaj?
Dużo osób pewnie, wystarczy poklikać i sprawdzić.
Jest drugi tylko.
Freya.
O, jest zery. Jest zero.
O, jest Maja. Jakaś Maja.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj, tutaj, tutaj. O, tu, tu, tu. Nie, to jest Freya. Gdzie ona jest?
Jaka dupa.
<laughs> Zauważyła, że jadę i uciekła. O, tu jest Lana z zerowym poziomem.
No właśnie widzę.
Chociaż pewnie nie...
No dobra, dobra, Nina jakaś.
No, dała mnie do ignora, okej. Nie, czekaj, zrobiła wyścig. Dobra, to ja napiszę.
Czekaj. Hej. Jestem twoją fan. Grafa, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, debilu. <laughs> Przepraszam od razu, że też jeszcze to, że jakbyś to oglądała.
Spoko. A to... <laughs> Ja jestem nieogarnięty.
Dobra, dobra. Ona tak na niej by dała autografa, także lecimy do następnego zadania. Ej, ona tam jest. Dawaj, grafa. <gasps> Dawaj, dawaj.
<laughs> Dawaj! Dawaj!
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Dawaj!
Dawaj.
Jej, ona mi się laguje.
Ej, gonię ją. Dawaj, dawaj.
<laughs> Jakie lagi?
Go. Ej, kibicuję jej.
Gdzie ona jest?
Go, dawaj. No, szybciej.
Ojej, jakie tempo szaleńcze.
Hej, no hej.
O, czekaj, stanęła, chodź.
O. Daj grafa.
<laughs> Czemu ona mi się tak laguje, no? Stój, kobieto.
Daj grafa. <laughs> No daj. No daj, jestem twoją fanką, nie widzisz?
No, laguje mi się.
Co ty robisz?
<laughs> Jeju.
Hej. <laughs> Patrz się.
Jezu! <laughs>
O Jezu! <laughs>
O, przepraszam.
O Jezus!
Uderzyła cię.
Ej, takie trollowanie ludzi.
<laughs> Najlepiej murem.
Dobra. Dobra, dobra. Teraz wyzwanie dla Britney. Teraz dla Britney.
Dobra. O, przez nas musiała nowy wyścig robić.
Ej, gdzie ty, Britney, jesteś w ogóle? W ogóle gdzie ty jesteś? Gdzie ona?
Czekaj, mamy ją na mapie. Chyba że tutaj.
No, też mam ją na mapie, ale gdzie? Gdzie, chuju? No gdzie? Ona się czai.
Niedaleko chyba. No dobra.
Co ty mówisz?
Ona jest. Gdzie ona jest? Ona się kampi.
No tu jest, chowa się.
Serio?
Tam się chowa.
Co za człowiek.
Chowa się. Tam się chowa.
Dobra, <laughs> jaki autograf.
<laughs> Pstraki, wiesz?
Tam. Dobra, to teraz dla Britney, to ty może.
Czekaj.
Okej?
Czekaj. Dobra.
Okej?
<laughs>
<laughs>
Kocham cię.
Och.
No dawaj.
Teraz bym mogła zaśpiewać Miłość rośnie wokół nas, ale wolę nie. Wszystkim pozostaje ten.
Go, go.
Dawaj!
Taki klub go, go.
<laughs> Oh no. Tylko nie to.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, koniku. Pucyku mój.
Ojej, <laughs> jej masz laga ten. Jedzie, niby nie jedziesz, ale jedziesz do przodu, czyli nie ruszasz nogami, tylko ten.
Ale do kogo on to mówi?
Do tej naszej chyba, do Bianki.
Do kogo?
Bianki, chyba że jej nie masz, widzisz.
A, ja jej nie widzę. Nie, bo wiesz, bo ja mogę widzieć 50 osób naraz i ty. Także mam inne osoby ustawione. O, Sfeę widzę tutaj jakąś.
A, sorry, <laughs> mama weszła. Tak, muszę niedługo kończyć. Dobra, nagram to i skończę.
Czekaj, czekaj, teraz ostatnie wyzwanie dla ciebie.
Dobra, możemy jeszcze te dwa wyzwania dla każdej.
Nic się nie stanie jak 2 minuty chyba. Dobra.
Czekaj, tylko ostatnie wyzwanie dla ciebie i kończymy to po prostu.
Dobra?
Pytaj się. Dobra. Masz.
<laughs> Okej.
Masz.
No.
Rób to.
Dobra. Oj, nie chciałam wziąć zawodu grupowy, dobra. Ona nie ma zaraz tam chyba ma.
No lub.
Dobra.
Ej, o to weź, bo ona ma wyższy... A nie, ona ma drugi level. A nie, ona ma 12 level. Ej, ja myślałam, że to drugi level.
Nie no, do tych niższych chodźmy.
Dobra. No czemu ty biegniesz w miejscu?
Dobra, to chodźmy do mury do środka.
U mnie biegłaś, sorry.
Azura nie. Nie mam lagi.
Ej, biegniesz w miejscu.
Dobra, Ewin. <laughs> Okej. Ewinka, jak imię w ogóle. Ewinka, mam lagi. Ewinka, nie uciekaj. Chodź tu.
Chodź tu.
Wait. No.
Ło, ale walnęłam.
W ścianę się rąbnęłam.
Ej, takie coś, kocham ciebie ścianą. Smok, smok.
Ewinka.
No pytaj się.
Halo.
Ona czatu nie ma chyba.
Przytula się. No czemu mam lagi, no? Halo. Ona ucieka się. Serio?
Ej, ona czatu nie ma.
Ona ucieka. Aha, dobra.
Kumasz?
Czekaj.
Ej, weź jakiś wyższy level, który też kuma.
Jej, jakie to skupisko.
Ej, weź mnie spytaj.
Zobacz, jakie to skupisko w jednym boksie tutaj. <laughs> A, dobra. Dobra.
To się nazywa taki klub go-go.
<laughs> Jeju.
Tak. Tak! Tak, chodźmy, chodźmy!
Jeju, taka patologia. A, jaka patologia tutaj.
To takie
<laughs> O, błagam.
takie hello, it's me.
Oj! Nie? O nie.
O Jezu!
Teraz ja.
Teraz ty, masz.
Czekaj. Czekaj, to jeszcze ja dam wyzwanie jakieś.
Dobra. I teraz dla kogo leci wyzwanie?
Do ciebie teraz, to jest twoje kolej. Czekaj, już ci piszę.
Dobra, i teraz dawaj zadanie dla mnie.
Dobra, już piszę.
Co?
Już piszę. Żeby ten, nie musiała pisać oddzielnie.
Ej, ale mów na grupie. W sensie napisz na grupie, co dla mnie zadanie jakie.
Spoko.
Dobra, to napisz na grupie. Grupie, grupie.
Piszę, piszę.
Dobra, już.
Co? <laughs> Żartujesz?
<laughs>
O.
Znajdowałam gorsze.
A nie, ona ma 17 level. Trzeba podejść do jakiegoś pierwszego.
Ojeju, tutaj... Czemu jestem zaproszona do znajomych?
Ej! Ej! Ty, Lucy!
Jeju, wszyscy lagi mają, co to jest? Do kogo mówisz?
Okej? Tutaj.
Nie widzę.
Czekaj. No to jest taka Lucy, a nie ma jej teraz. O, to powiem do tej...
Niny? Oli? Nie wiem.
Ja powiedziałam to do Natalii, która ma 17 level! Jezus!
Ups. Czekaj.
Ej, ja napisała jakaś Liliana Cappuccino.
Jeszcze... Oj!
Jesteś też nie chcę wyruchać?
<laughs> Co?
Co?
Ojej. Dobra.
Takie, że co, kurwa?
Dobra, <laughs> nie zauważyłam. Co?
Ej, nie chcą mi zrobić placka. <laughs>
Ojej, nie.
Zrobisz mi placka? Mamusiu, zrób mi placka.
Kapu, mam powodzenie.
Dobra.
Jej tak brzmi dziwnie.
Kapu, powodzenia. Liliana chce cię brać?
<laughs> A, już teraz rozumiem.
Ja nie mogę, to napisała, dobra. Ej, masz powodzenie, Kapu.
Co to jest za gra?
Kapu ma powodzenie.
Czemu
U kogo? Ej, ale ty u mnie logujesz.
mówisz, to gra
Co? Ej, u mnie się pojawia, u mnie jest takie coś.
grają tą grę?
Ble, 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 takie coś.
Ła. O, fiu, zwaliło.
Ble.
Moorland jest fajnym miejscem do tego, do trollowania, ale słabym, jeśli chodzi o lagi.
No. Dobra, będziemy zaraz już kończyć.
Znowu mi się. No.
Dobra, to też tutaj się ustawmy i będziemy kończyć.
Dobra. Ojej, jakie dźwięki tutaj dziwne.
Dobra, ustawmy się tutaj.
Oj, jak na mnie wjedzie w kamerkę. Oj, sobie. <laughs> Nie, błagam.
Dobra, ustaw się tutaj. A gdzie jest? O, dobra.
Dobra, stoję. Dobra.
Och, i machamy.
Dobra, raz. Dobra. Miało być na trzy, ale...
Także kończymy. Dziękujemy za obejrzenie. Pa!